Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jadę na ryby. Wędkarstwo Łączy. Moi drodzy, ostatnio kupiłem robaki i chciałbym się z wami podzielić, jak ja zajmuję się robaczkami po zakupie. Robaki są świeżo kupione. Gdybym je tak zostawił w lodówce, one się posklejają i będą do niczego. One mają trociny, więc ja do tych robaków dosypuję, słuchajcie, śrutę. Śrutę kukurydzianą. Pojechałem do sklepu wędkarskiego, za około dwa złote kupiłem pół torebki takiej śruty. Robaki będą fajnie pachniały tą śrutą, one się pięknie wytrą i będą żywe, nie posklejają się. Zobaczcie. Zaczynają być żywe. Umyję pojemnik i przesypię je z powrotem do pojemnika. W znakomitej kondycji. I do momentu, kiedy nie pójdę na ryby, będę je wyciągał z lodówki, odświeżę, otworzę trochę, niech one powietrza złapią. One się zrobią bardziej ruchliwe, one muszą mieć tlen, dostaną tlenu, będą w znakomitej kondycji na ryby. Za chwilkę Wam pokażę, jak wrzucę je do pojemnika, jak pięknie będą przechowywane. Idę umyć pojemnik, zaraz wracam. Słuchajcie, pojemniczek umyty, robaczki wracają do pojemnika. Słuchajcie, z tego względu, że e, na, na trzy osobowe drużynowe zawody się wybieram w sobotę, to podzielę je na trzy pojemniki. Tak, żeby od razu dla moich kompanów były gotowe. O! I w ten sposób będę je przechowywać w lodówce. Teraz się biorę za następne, jeszcze mam kolorowe, tak samo. I do lodówki. Zostawcie łapkę. Dajcie znać, czy Wam się podobają takie filmy. Być może będzie ich więcej.